W kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widać tutaj u królików dużo się pozmieniało, to znaczy została zamontowana moskitiera. Tak ona się tutaj prezentuje. Moskitiera. Zamontowałem ją z tego też względu, że tutaj dużo much u mnie zaczyna latać i dużo też komarów i to się trochę nijak mija z celem. Dużo jest w klatce, no i dużo więcej chorób można przenosić. Chociaż w tamtym roku tylko szczepiłem króliki, dawałem cegły też na upał i ten, więc jakoś tam yy, nie zabezpieczałem przed komarami i jakoś yy, o dziwo odpukać nic się nie stało też. Nic się nie stało. Powiem tak, tak, tak ona tu się prezentuje z tej strony, nie widać zbytnio, bo z tej strony nie jest zamontowana od środka, tylko od zewnątrz. Jest tutaj tylko dotąd ucięte, jest zamontowana. No jedyny minus jest taki, że muszę wszystkie klatki naraz otwierać po prostu. Wszystkie klatki naraz otwierać. Yy, to jest główny minus tego, ale zobaczymy, jak się sprawdzi. Wczoraj zostało to zamontowane. Tutaj jest też akurat, bo to jest połączona wszystkie klatki. No jeden rządek muszę otwierać i dopiero drugi też naraz, więc to jest minus. Ale plus jest taki też, że króliki mi tego nie dziurawią. Nie dziurawią też na ten moment jeszcze. No co kopiesz? Na ten moment mi jeszcze nie dziurawią tutaj króliki, ale to zobaczymy, jak to się będzie miało z celem. Oczywiście musiałem porobić dziurki, żeby tu było na haczyki i po drugie tutaj z drugiej strony na ym, wody, na pojemniki na wodę. No jakoś się trzyma na ten moment. Tutaj na tej klatce nowej też zostało zamontowane, ale tylko z, z przodu i na, tylko na jednej. Mam tutaj. No bo nareszcie na, na razie nie montowałem. Tutaj tak, tak to się, taka się moskitiera, tak to się prezentuje ogólnie. Tak się ta moskitiera prezentuje. Tak się to prezentuje moskitiera. Tylko tu są już urywki trochę, ale zostawiłem je, żeby były na później. Po prostu, bo zawsze coś można tutaj poucinać. No myślę, że te moskitiery będą z trzy cztery miesiące, aż do tutaj do października, kiedy już much nie ma na tyle. No i po prostu będę wtedy likwidował. Za niedługo też trzeba oczywiście pojemniki na wodę umyć, wyszorować, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zresztą wiem, że dużo osób też daje po prostu zwykłą narzutę na klatkę, ale w moim przypadku nie mam narzuty żadnej takiej na klatkę i wtedy daje się na wszystkie kolory, tak jak tutaj zrobiłem. Ale nie dość, że nie mam żadnej na narzuty, no to po prostu może przeszkadzać to, że po prostu w klatce może się robić zaduch, bo tak to jest tutaj przewiew z przodu klatki, a jak dam narzutę na to, no to nie, nie będzie przewiewu jedynie przez szpary, które są tam yy, widoczne.
Z tyłu albo coś takiego. Jedynie przez szparę będzie przewiew. Jeśli ktoś ma klatki w środku, oczywiście jest to dużo łatwiejsze, no ale zobaczymy no też jak to się sprawdzi, dam znać. Tutaj jak widać zostało zorane, zostało zorane pod względem tym technicznym, że po prostu tutaj posiałem trawę wszędzie. To na początku musiałem zorać troszkę, później z, y, wyrównać. Tak to się tu prezentuje. Musiałem wyrównać oczywiście ziemię i też y, grabkować, zgrabkować. I posiałem trawę w piątek trzy dni temu. Na razie tutaj jak widać no nic nie rośnie. No ale co ma rośnie, rosnąć, jak dopiero niedawno posiałem. Zobaczymy. No podlewałem to ostatnio i poczekam. Ma, zapowiadają deszcz, więc zobaczymy po prostu jak to też będzie wyglądać z deszczem. Bo jeśli poleję, no to myślę, że za parę dni, no to tutaj już się troszkę zazieleni. Chociaż tutaj już trawka rośnie mała. Trawka tutaj mała rośnie. Nie wiem też jak to się miewa z tym, że po prostu w niektórych miejscach były tutaj słonecznik i inne też po, posadzone, no bo zostaje tutaj ziarenka. No to też było trochę tutaj tego. Ale większość zostało zrównane z ziemią, dlatego też nie oczekuję, że będzie tutaj dużo tego rosło. Tutaj też, też się szykuje bardzo dużo zmian za niedługo. Począwszy od renowacji tej klatki, starej całkowicie. To znaczy będzie ona obmalowana tutaj, odrestaurowana. Tutaj na dole jak są deski, których nie ma teraz w tym momencie, no to one zostaną dopełnione, żeby wyglądała mniej więcej jak ta klatka. Oczywiście nie będę jej tutaj na przykład dachu wydłużał, czy poszerzał, czy coś, no nie będę tego robił. Jednakże niektóre deski zostaną wymienione. I tak jak tutaj, zostaną tutaj płyty wyłożone. Minimum do tej klatki. Płyty wyłożone, albo może jak się uda, no to nawet do tej klatki. Tutaj, tylko na tej, na razie tutaj nie potrzebuję tych płyt. Ale zostaną wyłożone, bo jak królikom daję siano czy, czy coś, no to spada na ziemię, no i później ciężko jest sprzątać, niestety. Więc tutaj jak widać, no jest syf, ale ciężko jest sprzątać i zobaczymy jak to będzie wyglądać po prostu za niedługo. Więc myślę, że w tym odcinku to na tyle. Lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia. Ciao!